Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. Na dzisiejszej konferencji prasowej norweska minister sprawiedliwości poinformowała, że norweski rząd podtrzymuje obecne przepisy covidowe, a także zaostrza kwarantannę hotelową. Tak zwana kwarantanna hotelowa nadal trwa dziesięć dni, jednak należy ją spędzić w pierwszym miejscu po przybyciu i nie można podróżować pomiędzy hotelami. Hotel przekaże wszelkie informacje dotyczące osoby przyjeżdżającej do odpowiednich służb sanitarnych. Minister poinformowała również, że liczba osób przyjeżdżających do Norwegii w lutym jest aż o połowę niższa niż w styczniu, a obowiązujące przepisy muszą być podtrzymywane, aby liczba osób zakażonych koronawirusem spadła. Ale pandemia ma też swoje dobre strony, ponieważ według statystyk zdecydowanie spadła liczba włamań do samochodów i kradzieży różnego sprzętu z samochodów właśnie. W latach dziewięćdziesiątych włamań było około dwudziestu pięciu tysięcy, obecnie jest około pięciu tysięcy, a w roku pandemicznym jest ich jeszcze mniej. Jakie mogą być tego przyczyny? Oczywiście większe kontrole na granicach, osoby pracują zdalnie, dlatego nie przemieszczają się samochodem lub też przemieszczają się rowerem, ale niestety w roku pandemicznym wzrosła liczba kradzieży rowerów właśnie. I nadal pozostajemy w tematyce samochodowej, jednak zerkamy troszeczkę niżej, bo do rury wydechowej. Prominentny polityk Partii Pracy Espen Barth Eide, były minister spraw zagranicznych, były minister obrony oraz rzecznik prasowy tej partii, który mocno krytykuje obecny rząd za zbyt pobłażliwą politykę klimatyczną i zbyt pobłażliwą politykę w stosunku do samochodów z napędem spalinowym, został nakryty na tym, że sam w garażu ma dwa konkretne diesle. Audi A cztery i bardzo starego Opla Zafirę. Złapany na tym właśnie, że ma takie samochody, a sam mówi, żeby inni ich nie mieli, tłumaczy się, że rzeczywiście ma i jeździ, ale mało. I ja mu wierzę, tak jak i innym obłudnym politykom w wielu krajach. I nadal pozostajemy wśród norweskich polityków, jednak zmieniamy troszeczkę kąt patrzenia, żeby nie było tak prosto. Burmistrz Oslo, pani Marianne Borgen, zapowiedziała, że zmniejszy sobie pensję. Zmniejszy, ponieważ zarabia zbyt dużo. Pani Marianne zarabia rocznie mniej więcej jeden przecinek cztery miliona noków i sugeruje, że ta pensja jest dla niej zbyt duża. Tak jak i dla innych, bo mówi, że zmniejszy nie tylko pensję sobie, ale również innym politykom w sektorze publicznym. Zobaczymy, jak będzie. Piękny pomysł, ale jak będzie, to zobaczymy. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego czwartkowego poranka. Trzymajcie się, dzięki, cześć.